Teatru z prawdziwego zdarzenia, takiego z własną siedzibą i zawodowymi aktorami w Legionowie nie ma i prędko zapewne nie będzie. Za to bez trudu można w mieście obejrzeć prawdziwe spektakle, jak choćby w trzeci czwartek stycznia, kiedy to na scenie sali widowiskowej ratusza, do tego w gwiazdorskiej obsadzie, odegrano napisaną przez Meggie W. Wrightt sztukę Komedia z dreszczykiem, zapoczątkowując tym samym nowy cykl legionowskich wydarzeń kulturalnych.
Kiedyś legionowianie byli przyzwyczajeni do festiwalu teatralnego Luby. Trochę zmieniamy formułę, klimat się zmienia, jest sala, w której możemy się spotkać, niezależnie od pogody. I pojawiła się, pojawił się pomysł takiego cyklu teatralnego. Były Luby, teraz jest Lubimy Teatr. Będą cztery spektakle co miesiąc na początku roku. Cieszy mnie, że jest ca- cała sala. Tutaj staramy się, żeby te ceny były przystępne, żeby każdego było stać. I sala wypełniona po brzegi świadczy o tym, że trafiliśmy w gusty i że mieszkańcy Legionowa potrzebują takiej oferty.
Jej ratuszowi autorzy nieprzypadkowo zdecydowali się postawić na przedstawienia, w których publiczności bardzo przyda się poczucie humoru.
Żyjemy w czasach wojny, w czasach napięć, w czasach politycznej awantury. A tutaj komedia, dzisiaj komedia z dreszczykiem, na wesoło.
Wystąpili w niej w Legionowie Magdalena Wołejko, Ilona Chojnowska, Piotr Cyrwus i Marek Siudym. Komediową strategię przyciągania widzów do teatru, często na sztuki o relacjach damsko-męskich, znani aktorzy i rozumieją, i popierają.
Ludzie z przyjemnością chodzą do teatru, gdzie mogą się pośmiać, zapomnieć o tym mhm. wszystkim, co nas otacza. Umówmy się, że to, co nas otacza, jest nie zawsze wesołe. A tu w tym teatrze, w każdym właściwie teatrze, no idziemy, szukamy rozrywki, zapomnienia, no na tym to polega. A, no, a my
A temat, temat męsko-damski to już od antyku. Wszystko, co zostało napisane, właściwie na tym się opiera. To my nic takiego nowego nie wymyślamy. Wymyślamy realia inne, tempo inne, bo jest tempo życia inne i, i to, co kiedyś czas trwania sztuki i narracja była wolna, dlatego że całe życie było wolniejsze. Teraz nikt by nie wytrzymał. My za, za dużo informacji mamy, za szybko się porozumiewamy, dlatego to musi być w takim tempie i tak zrobione.
Komedia z dreszczykiem to sztuka o tyle wyjątkowa, że w kryminalnej intrydze pojawia się też metafizyczny wątek. Obawiać się spotkania z duchem widzowie jednak nie muszą.
jest wesoło, jest strasznie, jest, straszą duchy może, mordują się ludzie. I ogólnie na wesoło o tym wszystkim opowiadamy i w ogóle jest, dzieje się w świecie celebrytów, więc to też taki jest smaczek dodatkowy.
To jest obraz naszego społeczeństwa, naszego trochę kołtuństwa, trochę Takiego, <laughs> jak to powiedział jeden z postaci, jak to w każdej polskiej rodzinie. Tu żona, tu kochanka, tu tego wszystko.
No tak.
Oczywiście, a to wszystko zamiatane pod dywan i tak dalej. To jest po drodze. Okazuje się coś innego zupełnie. Ale zanim się to okaże, no to jest obraz tego, co właściwie z czym się spotykamy.
Tak, ale my się śmiejemy z siebie, bo my mu opowiadamy o świecie celebrytów, czyli o świecie, który jest nam bliski.
Bliski, ale w gruncie rzeczy wcale, wcale się nie różni za bardzo od świata w innych branżach.
Ale odległy.
Skoro już mowa o artystach z pierwszych stron gazet i ekranów, kojarzenie ich ze skłonnościami do obyczajowych ekstrawagancji Marek Siudym uważa za dużą przesadę i przytacza historię sprzed kilku dekad, kiedy to zanim jeszcze zdał do szkoły teatralnej, pracował w Łodzi w szanowanym przedsiębiorstwie handlu zagranicznego.
Tam ja się zorientowałem, że wszyscy z wszystkimi są ze sobą jakoś powiązani. Mówię w, w sensie takich związków, yy, zdrad. To, to był dla mnie szok wtedy. I potem tak naprawdę nam się głównie przypisuje, że my jesteśmy, my, tych, ci, których się ogląda, jesteśmy właśnie tym właśnie świadkiem takim rozwiązłym i tak dalej, i tak dalej. To jest nieprawda, to jest cicha msza święta w porównaniu, w porównaniu z tym, co widziałem tam, wśród tak zwanych normalnych ludzi. My za dużo tak naprawdę zawodowo udajemy, żeby nam się chciało jeszcze w życiu tyle udawać.
Tak czy inaczej, na scenie sali widowiskowej ratusza udawanie odgrywanych przez siebie postaci przychodziło krajowym celebrytom doskonale.
Może pan zrobić tak, żeby ona sobie poszła, bo strasznie mi przeszkadza.
Proszę pana, to jest bardzo wszystko skomplikowane, bo moja siostra wywołuje te duchy, ale potem trudno się pozbyć tej plazmy.
Ja ci dam plazmę, ty!
O, co pan? Chciał mi pan wylać, co pan?
No nie ja to ona. A ona sama sobie nie pójdzie?
Nie, nie, jeśli Józefina coś przywołała, to musi sama odwołać.
Każda sztuka powinna nieść coś głębszego i jakieś zastanowienie i jakąś refleksję, bo bez tego no to jest nawet zbiór tylko jakichś śmiesznych scen i, i śmiesznych, y, słownych y, kombinacji, żartów lepszych czy gorszych, y, jest tak naprawdę nie za dużo wart.
Żartów lepszych, gorszych, tak.
Jeżeli nie ma czegoś głębszego, jakiegoś przesłania, takiego, jakiejś przewrotki, to, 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 to nie warto wystawiać.
Tym razem, co potwierdził też końcowy aplauz publiczności, wystawić było warto.